Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku z The Last of Us. Jesteśmy sobie tutaj, gdzie skończyliśmy, czyli w tych dziwnych podziemiach, uciekając przed W L F. Z nami jest ta, co się dziwnie zachowuje. A przed nami jest yy, przejście. Takie dziwne, więc przechodzimy.
Oby było tam przejście. Prawie nas mieli. Wiem.
Hmm. Przejście? No jest. Oj. A nie, one nie widzą, dobra. Dobra, mniejsza z nim, idę dalej.
Przeszukać stację!
Niech to szlak.
Oj, oj. Są tu W L F-i.
Kto to właściwie? Blizny czy inni intruzi?
Masz coś z uszami? Joe wyraźnie powie...
Klikacze. Uważajcie.
Po chuj zajmujemy się tymi intruzami. Blizny właśnie zarżnęły cały oddział. Powinniśmy pozwolić, żeby zarażeni się nimi zajęli.
Nie. Zabiły Majka. Zapłacą za to. Wiesz, że dorwały też Jordana?
Nie. Kurwa.
Zróbmy sobie tłumiczek, na wszelki wypadek, mimo wszystko. No szkoda, że mi tak dziwnie ten... Nie wiem, czy widzicie, ale namierza mi e, nie tam, gdzie powinno. Czekajcie, już... Dobra, sobie, czy w O B S mam wszystko ustawione, bo tak się wydawałoby nie, ale jest git.
Dobry strzał.
Dobra, czyli to już koniec imprezy. Teraz chcąc nie chcąc musimy się o, strzelać. Ale poczekajmy, bo Dina tutaj sobie daje radę elegancko. Z tego co widzę. Dobra, puść mnie, Dina. Puść mnie. Idź stąd.
Pamiętajmy też o tym, że mam mało amunicji. To niezbyt miła sytuacja. Zamieńmy broń na pana strzelbę. I zdejmijmy tłumik, bo nie jest potrzebny aktualnie. Chociaż? Jakby ten tłumik w sumie nas tych mógłby działać. Łe!
Dobra. Lepiej nie zostawać tu na długo. Zbierz co możesz i spadajmy.
Też tak myślę, aczkolwiek... No właśnie, to jest trafna uwaga. Chciałbym pozbierać sobie coś. Macie tu gdzieś więcej amunicji, coś tego? O, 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 coś tutaj leży. Jest ammo. A ja mam włosek debil, dopiero teraz zauważyłem, no cóż. Mniejsza, większe, kogo to interesuje. Tutaj sobie leży elegancko, widzę. Woda. Amunicja. Dobra, tylko teraz którędy mamy uciekać, pani koleżanko? Razi mnie ta flara. To już nie stworzymy. A tam jest apteczka do podniesienia, ja w sumie nie mam full życia. Sobie użyjemy. Mm, gdzie ta apteczka była? Tu. Przeładujemy sobie tą broń. Zmienimy rewolwer.
Nie wiem, czy dobrze idę, ale... Ale tak, tak, dobrze idę. Okej. Widzę tam światełko, jakby ktoś tam był, ewentualnie... Nie, to światło Diny.
O, kurwa. Dobra. Chodźmy.
Wydaje mi się, że już nam nic nie zrobią.
Jesteś cała? Tak. Dzięki. Skarbie. Podam znak.
Co?
Wynośmy się stąd.
Coś ty mi powiedziała? Nie lubię takich wąskich przejść. Bo są dość stresujące.
Słyszałaś, jak na nas wołali? Blizny. Ciekawe, czy te murale to ich sprawka. Jak wybebeszenie tych wilków. Wszyscy w tym mieście są jebnięci. Kompletnie.
Po co ja tu wychodziłem? Tu nic nie ma. O, tu są pilsy. Tu jakiś zwiędnięty. A tu... Amunicja, pilsy. Kartka. Jules. Kim jest Jules? A. Możecie sobie poczytać. Ja wam nie będę e, tego tutaj organizował czytania wspólnego, bo, bo po co? Bo może nie każdy chce. Okej, czy jednak musimy tędy wyjść, ale problem jest taki, że nie wiem co dalej. A, to dalej, dobra, dobra. Ale dobrze i tak, że się wróciłem.
Kurwa, co?
Coś ich zjada. Wiecie co? Wezmę pana snajperkę, bo w sumie mogło być tutaj dalsze odległości grane, jakby nie patrzeć.
Mm, nic tu nie ma. Mniejsza, większa, ale idziemy dalej. O, o.
Jezu.
Widziałaś kiedyś coś takiego?
Z purchlaków sączy się kwas, ale to nie brzmiało jak purchlak. Nie wiem, z czym walczą, ale pozwólmy im się pozabijać.
Purchlak.
Słusznie.
Mm, no. Nie będę za nimi tęsknił. Dobra, idziemy na górę, ale ciekawe, co nas tutaj czeka. Bo to nie jest zbyt takie... Rurka, rurka. Kończy mi się to, więc wezmę.
Martwy klikacz.
Albo nie.
Mój ulubiony rodzaj.
Sami wiecie, warto ulepszyć dopiero trochę później. To jest stół do ulepszania, ale czy ja mam tyle śrubek? Raczej ich nie podnosiłem zbyt wiele ostatnio. To jest kilka, ale... I tak mi nic nie da. Niemniej jednak zobaczmy, zobaczmy. dwadzieścia cztery śrubki, no... Nawet nie świrujmy pawiana. Nic tu nie ulepszymy dzisiaj. O, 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 coś, coś, coś. Taśma, której mam na full. Niech będzie. Tu nasz toporek, ale no nic.
Jaki jest plan?
Tam jest kolejna drabina.
Dobra. Jak się tam dostać?
Wystarczy.
Gdzie mam to rzucić? Tam drabinę? Nie, no raczej to wystarczy, mi się wydaje, co? Chyba że po prostu... No, gdzie? A R jeden, a ja L jeden klikałem. Wolę się bardziej rozbujać. Dobra, mamy to. Widziałeś, jak się to robi, więc, więc dasz sobie radę. No to mamy drabkę do góry, o której oni gadali, ale tu są jeszcze jakieś drzwi. No zobaczmy te drzwi pierw. Uuu, amunicja, amunicja. Lisiki.
Szkoda, że moja postać nie umie wytwarzać amunicji. To by było dość przydatne. Bo ciągle jestem teraz na takim minimum.
Drabina odpada. Niech to.
Co ja mam zrobić z tą informacją? Może mam tam skoczyć? Nie. No co ja mam teraz zrobić? Nieważne.
Dina, tędy.
Kolejny chłopak! Uciekaj stamtąd! Tak! Uwaga!
Ja chcę wiedzieć, co ich bije. Idziemy tam, idziemy tam.
Pomogę ci! Pomogę! Kurwa! Nie! Nie!
O, w mordę.
Mhm.
Nigdy takiego nie widziałam. Ja też nie.
Ja też nie. Tędy nie. O, tędy mamy przejście, dobra. Mamy zejście. Tak w zasadzie. Do tego, do tego gnoja brzydkiego. A nie, do pokoju obok. Ale on tutaj będzie, bo on poszedł tam. Będzie przejście miał.
Tam, to biegacz.
Ej, te bydle tu idzie. A zainfekowani nie widzą światła twojej latarki. Bardzo ważna informacja. Ej, to bydle tu chodzi. Ej, bo jest problem. Heh.
Jak się tego bydlaka pozbyć? To ogromne. I dość niebezpieczne chyba. O, ta se stanęła elegancko, fajnie, w dobry sposób. Napiszcie w komentarzu, yy, Dina, co ty robisz? Tak jak chyba w poprzednim, nie wiem, czy to było to samo hasło, ale coś takiego, też z Diną. Możecie napisać. Albo napiszcie Dina dobra kryjówka, o. <laughs> Dobrze się przed nim ukryła. Dobra, czy ja chcę do niego strzelać ze strzelby? Jeszcze nie. Bo właśnie widzę, że chyba idzie gdzieś indziej, ewentualnie nie, znów idzie w moją stronę. Oj, chyba mnie zauważył. Dobra. Dość mądrym było się... Dość mądrym było się ukryć tu, tu, tu. Okej, to się zapisała, fajnie, fajnie.
Jebać tych skurwieli. Oberwałaś? Nie, jestem cała. Człapacze? Tak na nich wołali? Ta. Skąd one się do licha biorą? Nie mam pojęcia, ale są odrażające.
Tak jak i ty. No dobra. Sprawa z nimi została załatwiona. Apteczkę se szczelę teraz użyję. Bo i tak mam maks rzeczy do tworzenia apteczek. Ej, w ogóle ja zapominam ciągle o używaniu tych wszystkich bomb, wszystkich rzeczy i tak dalej, mołotowów. Przecież to by mi ułatwiło tyle walki. Nie jest to zbyt mądre.
O, poparzenia kwasem. No nie, spasuję.
Niezły kwas, mordo. Tu mamy coś. Tu mamy wodę, ale woda mi nie jest aktualnie potrzebna. Tu mamy coś do pociągnięcia, aczkolwiek pierw wolę obadać sobie te tereny, bo patrząc na to, że to było takie właśnie, że to było pole bitwy przygotowane, że tak powiem. Tutaj będzie pochowana amunicja. I inne smakołyki. No nic, yy, znajdźmy wszystko, wszystko. Całą amunicję, która tutaj jest przygotowana i idziemy dalej. Nie wiem, dlaczego tak zacząłem dziwnie gadać, ale... Ale mniejsza o to. Dobra, lecimy. Łe, jaki kop.
Zobaczmy, co się stanie. Nie spiesz się. Już prawie. Okej.
No spoko. Udało się. Przeszliśmy.
Chyba czysto. Na tyle, na ile widzę.
Nie, słyszałem jakiegoś chłopa.
Super.
Słyszałem...
Człapacze? Tak jakby nam było mało. Takie prawo natury. No, a natura to suka.
Natura to sługa. Okej. Coś tu... Kto ci tu pozwoli wchodzić? Przecież to ja zawsze byłem decyzyjną osobą we wchodzeniu w różne miejsca. Teraz ty się pchasz? Kto ci na to pozwoli w ogóle? Dina. Nie podoba mi się twoje zachowanie. Max amunicji do strzelby. Uuu, trzeba... No zmień. Kwadratem też się bije i... Przybagowało się chyba. No nic. Mamy fulla w strzelbie. No, tu mamy przejście. Wybuchowe, śrubki, karta. Śrubki. Elegancko, bo trochę mało ich mamy. Przed chwilą zresztą widzieliśmy w, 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 o, na, na warsztacie. No dobra, przebadany pokój. Dalej się da iść, ale to w takim razie pierw te drzwi. A za tymi drzwiami co? Ekspres do kawy.
Co to? Za figurka.
Hej, czy to aby nie ta panienka z graffiti blizn?
No. Ciekawe, dlaczego wilki nazywają ich bliznami.
Po tym, co dziś widziałyśmy, chyba wolę nie wiedzieć.
Ja wiem już. Przez to coś, przez ten znak taki. To ona miała z tyłu. Figurka. Ja wszystko wiem.
Szlag. Potrzebny jest kod.
Skąd ja ci ten kod wezmę? Kup coś do picia. To ci go przypomnę.
Mm.
Automat do picia, automat do picia. Tu? Ten? Ten, nie ten. Weź się odsuń, babo. Mnie wkurzasz. To nie jest automat do picia. To musi być automat do picia. A gdzie jest to przypomnienie? Chyba, że... Nie. Specjal cola. Hmm. Może nie w tym automacie konkretnie, co? Może tu? Nie, no to nie są do kupowania. To jest... Nieważne. Trzeba było to rozbić. Wystarczy podpowiedzieć, że nie zgadniesz reszty, co mnie właściwym facetem. jeden, pięć, dwa.
jeden, pięć, dwa. Fajnie.
Sprawdźmy.
jeden, pięć, dwa. Dajmy na to, że dam pięć. A. trzy, cztery.
Mm.
jeden, pięć, dwa, cztery, trzy.
Jak to zrobiłaś? Czary? Lubię czary. <laughs>
Widzę, że tu grubo się bawimy w tym Boże pokoju. No, Eli, zostaw to. Patrzyła do tej szafki, bo miała coś z niej wyskoczyć. To po prostu jakieś takie zapasy, tego typu rzeczy. Tak? No tak. Są też naboje, które mnie bardzo cieszą, bo ja lubię naboje. Ale to w sumie po prostu taki pokój z lutem. Lut. No spoczko, zawsze to coś. Sobie przeładuję teraz pistolet mój. Nie wiem co przeładowywać. Dobra, weźmy ten rewolwer, bo nie wiem, jakoś bezpiecznie czuję się, kiedy mam ten, tą, tą broń, którą mam mniej amunicji jednak. A to dlatego, że wtedy wiem, że mogę zmienić na broń, która jest pełna, więc tak jakby... Mamy jakieś przejście? Nie. No nie otworzymy, bo jest ten.
Mm. Na pewno jest jakieś przejście. Grunt to optymizm.
Bo tam masz exit, tak? Dobra, trzeba będzie zeskoczyć tutaj. Trzeba będzie zeskoczyć tutaj. Gdzie ona jest? Nie wiem, ale zeskoczymy tutaj w następnym odcinku, bo mamy dwadzieścia siedem minut. Eli wyjęła broń. Dlaczego to zrobiłaś, Eli? Nie wiem, ale tak jak mówię, no dowiemy się wszystkich odpowiedzi na nasze pytania już, już w następnym odcinku. Chciałem powiedzieć już jutro, ale nie wiem, kiedy ten odcinek wleci, także, także cześć, cześć, siemano i do zobaczenia.